Cześć, to jest Gramy w Piłkę i zapraszam Was do omówienia szerszych wydarzeń piłkarskich, czyli z dnia 17 lutego. Zapraszam. Tymoteusz Klupsiak, wolny zawodnik, przenosi się do Unii Swarzędz, do trzeciej ligi grupy drugiej. Podpisał z nimi kontrakt do 30 czerwca 2025 roku. Ostatnio on grał z Zagłębiem Sosnowiec, która swoje mecze oczywiście w pierwszej lidze. No a w swoim CV ma Lech Poznań czy Piast Gliwice. Oto pierwsze wyniki Premier League, Championship, Ligę i drugiej Ligi Francuskiej, La Ligi, La Ligi drugiej, Eredivisie, Bundesligi, Bundesligi drugiej i trzeciej Ligi Niemieckiej. Ruch Chorzów remisował w Ekstraklasie z Wartą Poznań 0-0. Jagiellonia Białystok przegrała z Lechem Poznań 2-1, a Raków końcowo wygrał 3-1 z Piastem Gliwice. W pierwszej lidze Podbeskidzie Bielsko-Biała zremisowało 2-2 z Resovią Rzeszów. Polonia Warszawa przegrała z Arką Gdynia 3-0. No i jeszcze Lechia Gdańsk wygrała z Wisłą Płock 3-1. No i w drugiej lidze Polonia Bytom zremisowała ze Skrą Częstochowa 2-2. Dalej Liga Portugalska, Liga Turecka i właśnie tej lidze tureckiej Antalyaspor grał z Istanbulsporem. Ten mecz skończył się końcowo wynikiem 2-2. No i właśnie tam strzelił Adam Buksa swoje dwa gole dla Antalyasporu. Strzelił on gola w 14 minucie i 16 na 1-0 i na 2-0. Oto dalsze wyniki Serie A i Serie B. Oto dzisiejsze mecze Premier League, Ligę, La Ligi, La Ligi drugiej, Eredivisie, Bundesligi, Bundesligi drugiej i trzeciej Ligi Niemieckiej. W Ekstraklasie Zagłębie Lubin zagra z Cracovią, Legia Warszawa zagra z Puszczą Niepołomice, a ŁKS z Widzewem Łódź. Dalej w pierwszej lidze Stal Rzeszów zagra z Wisłą Kraków, Termalica zagra z Chrobrym Głogów, Zagłębie Sosnowiec i właśnie Zagłębie Sosnowiec z Zniczem Pruszków. Dalej Liga Portugalska, Liga Turecka, Serie A i Serie B. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Zapraszam na moje media społecznościowe, które wam się teraz wyświetlę. Jeśli oglądacie na TikToku, zapraszam, abyście mnie tutaj zaobserwowali i polubili ten film. A więc widzimy się jutro. Cześć.